Witam serdecznie na kolejnej lekcji z cyklu Jak to przetłumaczyć. Dzisiaj bardzo przydatny zwrot. Często jesteśmy w knajpie i tak dalej z Anglikami, czy też z innymi obcokrajowcami, z którymi będziemy mówić po angielsku. No i zaproponujemy dziś sobie takie zdanie: schowaj pieniądze, ja stawiam. Ewentualnie schowaj pieniądze, ja płacę. Jak to przetłumaczyć? Czy jesteście w stanie poradzić sobie z tym zdaniem? Czyli pauzujemy filmik, spróbujcie to przetłumaczyć, weźcie kartkę i długopis, za jakieś dziesięć piętnaście sekund filmik ruszy i podamy sobie prawidłowe, proponowane wersje wraz z analizą. I witam z powrotem po krótkiej przerwie. Zaproponowałem Wam kilka wersji. Wszystkie są absolutnie naturalne, wszystkie są bardzo dobre, więc do koloru, do wyboru. Czyli tak, my powiemy schowaj pieniądze. Oczywiście nie użyjemy tu absolutnie czasownika chować. Po prostu Anglicy tak nie mówią. Oni powiedzą odłóż pieniądze i mamy zwrot put away, czyli odkładać. To jest phrasal verb. Niektóre phrasale są rozdzielne, niektóre nierozdzielne. To bardzo ważny temat, robiłem o tym lekcję, link macie u góry i w opisie. Tutaj Wam rozdzieliłem put your money away, ale równie dobrze mógłbym nie rozdzielać, czyli put away your money. I teraz ja stawiam. Mamy kilka zwrotów. Pierwszy zwrot, który zaproponuję, to it's my treat. To it's jest nieobowiązkowe, mogłoby być samo my treat, ok? It's my treat. Chcę w ogóle zrobić lekcję o treat, bo to dość ważny czasownik i też rzeczownik. Druga wersja, put your money away, it's on me. To na mnie, o tak mówią dosłownie, to na mnie i to znaczy, że ja stawiam. Ale można też powiedzieć tak, jak i my chyba czasami powiemy, ja płacę spokojnie, ja płacę, czyli put your money away, I'm paying. Oczywiście płacę w tym momencie, czyli czas teraźniejszy ciągły. Ale słuchajcie, temat pieniądza jest dość, dość newralgiczny i niewygodny. Czasami w ogóle nie poruszamy kwestii, nie, w rozmowie nie wspomnimy o słowie pieniądz, więc można to pierwsze zdanie całkowicie ominąć. Więc w momencie, jak dochodzi do płacenia, ktoś może powiedzieć this is on me, tak? To jest ten zwrot. It's on me albo this. This is on me. Ja stawiam, ja płacę. Albo mówię o jakiejś konkretnej rzeczy, na przykład one, na przykład kawa. W języku codziennym mówiłem wam, znaczy nie, nie w ogóle w codziennym, tylko ogólnie w języku angielskim nie powtarzamy rzeczownika. Wtedy zastępujemy go słowem one. Także to one zastępuje jakiś rzeczownik, o, o którym jest mowa, na przykład o kawie. Czyli this one's on me, w sensie ta kawa jest na mnie, w sensie, że ja stawiam tę kawę. Yy, obejrzyjcie lekcję o słowie one, link wam wrzucę może pod koniec i w opisie. I tutaj ten zwrot it's my treat, to it's można w ogóle skasować i zostaje samo my treat. I oprócz tego nie wspominam właśnie w ogóle o pieniądzach, czyli mówię krótko my treat, ja stawiam. Dzięki.